Czy ja tego lata przytyję? Być może. Już kolejny raz robię te bułeczki. Boże, jakie one są pyszne! Bardzo Wam je polecam. Szybkie, a bardzo dobre.
Bo to nie jest tak, że ja mam problem z myciem włosów. Znaczy mam, ale wiecie jaki? Ja myć włosy to ja uwielbiam. Ja mogła myć włosy codziennie, tylko jak kiedyś myłam codziennie, to mi się tak przytłuszczały i były takie brzydkie.
Robię właśnie paznokcie. No i zobaczymy mój efekt końcowy. Tak wyglądają przed.
Moje włosy niestety nie lubią codziennego mycia, bo one najlepiej wyglądają zaraz po umyciu.
<laughs> Tak wyglądają przed i zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać po. A tu oglądam Szusz w tle.
Jeszcze jak są jakieś wyprostowane na szczotkę czy coś. W sensie, wiecie, nie są jakieś pozałamywane, nie falują się i tak dalej, nie?
No, póki co wygląda to nawet spoko. Zobaczymy efekt końcowy. Ale mam jeszcze głos, no nie? A, jeszcze mnie troszeczkę ta chrypa trzyma, ale już jest okej wszystko. Już jestem zdrowa, tylko po prostu głos musi wrócić do normalności. Dobra, i reszta. Okej, pazy skończone. Tak wyglądają. I druga ręka jeszcze. Właśnie idę z dzieciaczkami na spacer. Nie do lasu, tylko do koników. A później w drodze powrotnej zaliczymy Odino. Kupimy sobie jakieś smakołyki na dzisiejszy seans filmowy, bo będziemy wieczorem oglądać nasz serial. Jak się nasz serial nazywa? Jaki ma tytuł? A, Nieuchwytni, no właśnie. Bo dzisiaj się koleżanka mnie pytała, jaki ten serial oglądam z dziećmi. A ja nie pamiętałam w ogóle tytułu, a to Nieuchwytni. Bardzo fajny na Netflixie. Nie do końca swój. Ale po całym dniu gadania, no to niestety, no on taki jest jeszcze nadwyrężony. Ale już jest okej, już dobrze się czuję. Tylko mi tak został tylko ten głos, ta chrypka. Ale robię inhalację, nawilżam. No i w końcu wróci. W końcu wróci. Piękna pogoda się u nas zrobiła. Akurat jak ja skończyłam chorować, to słoneczko wyszło. Bardzo ładna pogoda się zrobiła, jest cieplutko, więc zdecydowałam, że zabiorę dzieciaczki na spacer. Taki wieczorny. Zobaczymy, czy koniki są, na pewno są. No i później sobie w drodze powrotnej zahaczymy o Dino. I kupimy sobie jakieś dobre rzeczy do seansu filmowego. Bo będziemy sobie oglądać może jeden, może ze dwa odcinki, zobaczymy.
Ale powiem wam, że czuję jeszcze się taka po tej chorobie, taka nie do końca jestem jeszcze sobą, bo jestem taka, jakby to powiedzieć, osłabiona.
Pamiętasz, mama, Halloween? Jak tutaj.
Pamiętam, no.
I fotograf!
No. Tak, tak, no. I jeszcze taka się czuję, powiem wam, osłabiona po tej chorobie, ale staram się ruszać, staram się, wiecie, już tak wracać normalnie do żywych, ale no kurczę. Te leki, wiadomo, też mnie osłabiły, antybiotyk, to wszystko. Więc dobrze, że to słoneczko wyszło, to też trochę mnie uodporni. No zaś mam nadzieję, że już mnie nic nie złapie. Mam taką nadzieję. Nie, nie dam się. Tym razem już się nie dam. Mamy dwa koniki tutaj. O tutaj zawsze są koniki. Tu. A nie ma ich teraz. No zobaczymy. Jest jeszcze jedno miejsce, gdzie mogą być. Idziemy zobaczyć. Ktoś tutaj chyba zniszczył ogrodzenia, albo ten właściciel. Nie, albo właściciel. No tutaj zawsze były. Dziwne. Nie ma koników. Nie pokażę wam ich. A tam mamy Dino. Nie wiem, czy widać. Poczekajcie, spróbuję przybliżyć. Widać? Widać Dino, no o tu. O, tu, tu, tu. I tam właśnie idziemy, nabijamy. Ale wiecie, co nas udziabała?
Bijamy krok.
Mrówka czerwona. Jezu, jaki to był ból.
Wczoraj też mnie.
Jedź, kochanie.
Ale mnie jakoś nie bolało.
Jaki, tylko pomalutku. Jaki to był ból. W stopę mnie uwaliła. Maryczka myślała, że to pająk, a to były takie wielkie, czerwone marchewki. Jezu, co mi jest? Mrówki. Czerwone takie wielkie. No, już idziemy właśnie do tego Dino. No bo nie ma niestety koników. Jedzie jakiś samochód. Poczekajcie, ja się tu zatrzymam. I... O, tu się ktoś stawia, nawet nie wiedziałam. Ale kurczę, dawno tu nie byłam, już się tutaj dom jakiś stawia. <laughs> Masakra. No i co? I idziemy właśnie do tego Dino, kupimy kilka rzeczy i wracamy. Ciekawe, czy już Mariusz zrobił, bo wiecie co? <laughs> Wczoraj mówi do mnie tak, chyba nam ktoś przeklnął te wakacje. Bo wiecie, co nam się stało? Śruba nam się taka urwała w aucie. I no niestety auto stoi, nie jeździ. Bo bez tej śruby się nie da. No i Mariusz dzisiaj właśnie był, kupił nową śrubę, jakąś tam część. I wymienia i to robi. Ale powiem wam, że już wszystko było zrobione, wszyściutko. Rozrząd nowy wymieniony, klocki, wszystko wymieniliśmy, żeby było na wyjazd na tip-top. O tutaj właśnie zawsze te koniki były, widzicie? Na tej łączce tu.
I wszystko wymienił na nowe, nówka sztuka. I wczoraj, kurde, jechał i jakaś śruba się urwała. Nie wiem, ja to się na tym nie znam, ale urwała się jakaś śruba i no i bez tego się nie da jeździć, no. A tam jest tak ciężki dostęp do tego miejsca. To i tak, że dostał od ręki tą część i tą śrubę. No i właśnie teraz biedny siedzi i próbuje to zrobić. Ale mówię wam, że bardzo ciężki dostęp tam jest. No ale on złota rączka to zrobi, rachciach, tylko że no pewnie posiedzi dzisiaj przy tym, a plan był całkiem inny. Mieliśmy pojechać dzisiaj sobie nad wodę, bo ładna pogoda. Jezus, myślałam, że jakaś żmija. Mieliśmy sobie właśnie po pracy pojechać, poleżeć na kocyku. No to tak poleżeliśmy. I Mariusz do mnie właśnie mówi, że kurde, chyba nam ktoś przeklnął te wakacje. No, po prostu. Wypadki chodzą po ludziach, nie? Takie rzeczy się zdarzają, ale dobrze, że teraz, a nie, kurczę, dzień czy dwa przed wyjazdem, nie? Do Chorwacji. No, także tak. Co, Oliwierku, chodźcie, idziemy.
Goniłem jakiegoś kolarza.
<laughs> No, jedź.
Już?
A Mariczka gdzie? A tam. Powiedz Mariczce, żeby się zatrzymała.
A, dobra.
I słuchaj, zawołaj ją. Mariczka!
Marika!
Stój tam, no. Dobra, jedź. I co? I tak, no. <laughs> Także szczęście w nieszczęściu, że akurat się to wydarzyło teraz, a nie, tak jak mówię, 2 dni przed odjazdem. No ale jak już to zrobi, to już wszystko powinno być cacy. Musiał gdzieś, mówi gdzieś w jakąś, albo bo był faktycznie w aptece i był taki wysoki krawężnik. Ale nie wiem, widocznie ona była już rozruszana. I po prostu jak wjechał na ten krawężnik, no to ona się urwała, nie wiem. Albo jakiś dół. Ja jeżdżę przecież często, jak do pracy jeżdżę, to właśnie takie doły zaliczam niestety, bo tam taka droga jest, bo mamy drogę zamkniętą i muszę po prostu jeździć takim skrótem, a tam są takie doły, dół na dół, dół na dole. No i wiecie, też mogłam ja zahaczyć, a że ona już była obruszana, no to się to po prostu się urwała już całkiem. No ale mówię, dobrze, że teraz.
Mama, chodźmy tędy!
Dobra, no to idziemy.
Ja to uwielbiam Dino. Są takie rzeczy niespotykane i bardzo tanie, powiem wam. Lubię chodzić po Dino. O! Dotarliśmy do domu. Ale gorąco. Albo mi jest tak po chorobie gorąco. Nie wiem. Muszę się napić, poczekajcie. Ojejku. Pokażę wam, co kupiłam. Oliwierku, masz tego dzika. Dzik zero kofeiny. A więc tak, pieczarki. Trochę do pizzy, trochę do jutrzejszego obiadu. I tutaj mamy taką pasatę. Ja użyję właśnie do pizzy i do obiadu. To jest sos pomidorowy z grillowanymi warzywami, z cebulką. I jest tutaj tak, przecier, koncentrat, grillowane bakłażany, grillowana cebulka, grillowana żółta papryka, oliwa z oliwek, sól, oregano, czosnek, czarny pieprz. Z Mutti. Ja bardzo lubię w ogóle produkty Mutti. Są drogie, ale są rewelacyjne. Na jutro kupiłam makaron Lubella, pióra, sos grecki, paprykę. Trochę właśnie do obiadu, trochę do pizzy, bo mam jeszcze paprykę w lodówce. Chipsy do wieczornego seansu. Ale zobaczcie na godzinę, nie wiem, czy będzie widać. Jest 19:35. Także nie wiem, o której my zjemy tą pizzę, no ale będę ją robić. Pomidorki malinowe. Po co poszłam, to jest Listerine, ten bez alkoholu. Cukinia też do pizzy. Niepotrzebnie kupiłam koncentrat do pizzy, ale będę używać tego sosu z Mutti. Dwa jogurty naturalne do sosu czosnkowego, bo będę robić takiej domowej roboty. To są w ogóle moje ulubione jogurty. Ja naturalnie jogurt plus z witaminami B6, B12, D3, miliard żywych bakterii. Bardzo dobre jogurty i bardzo tanie. I tutaj mamy mąkę na pizzę. Wiecie, ile kosztowała? 2,30. Mąka na pizzę włoską typ 00. Tak wygląda. I ostatni produkt to jest ser Gouda. O i to wszystko. Tak wyglądają zakupy. Ja już bez zbędnego gadania zabieram się, słuchajcie, za ciasto, bo no, mimo że się w Thermomixie wyrabia 2 minuty, to jednak będzie musiało postać troszeczkę, wyrosnąć, więc od razu się biorę za robotę.
Jak wam się podoba? W pizzerii nazywałaby się chyba wiejską, bo jest z kiełbaską. I już pizzunia na talerzu. Tak wygląda. Typowo po wiejsku. <laughs> Kiełba, sos czosnkowy, takie wszystko tu pobrudzone. Ale pachnie wyśmienicie.
To w dronach chyba można.
No słuchajcie, w końcu u nas ciepły dzień. Rano tak do południa to tak było średnio. Teraz jest ładnie. Te chmury się troszeczkę porozjeżdżały. I jest nawet słoneczko, jest cieplutko, fajnie. Więc zdecydowaliśmy, że po południu sobie właśnie pojedziemy nad wodę, a wieczorkiem skoczymy do galerii, bo chcemy kupić sobie kilka rzeczy. A czy tak, Mariusz, co miałeś sobie kupić, powiedz?
Kąpielówki oczywiście.
Kąpielówki, bo on bez kąpielówek jest i no, pojedziesz do Chorwacji bez kąpielówek.
W spodenkach mógłbym się tu chodzić, to nie przeszkadza, ale to tak jest.
No pewnie, chodzić i pływać. No, to kąpielówki Mariusz ma sobie kupić, a ja mam sobie kupić, o, takie coś, taką sukienkę. Chodzi mi o taką sukienkę na ramionczkach, bo ja mam sukienki, ale mam z takimi rękawkami, ewentualnie z dłuższymi. Mam też kombinezony dwa, ale właśnie z rękawkami takimi, a ja potrzebuję na ramionczkach z dekoltem, żeby po prostu było mi chłodno, a nie gorąco. Więc plan jest taki, że po prostu pojedziemy i kupimy dla mnie tą sukienkę. Chciałam jeszcze właśnie jakieś takie spodenko, spódniczko spodenki. Sukienkę, no i Mariusz te kąpielówki. I w sumie to chyba wszystko. Dzieciaki są obkupione, też mają czapki z daszkiem, mają kąpielówki. Maryczka sobie ostatnio strój kąpielowy fajny kupiła w Sinsay. Także nie, no dzieciaki mają wszystko. I jesteśmy, powiem wam szczerze, już gotowi praktycznie na wyjazd. Zostało ile? Półtora tygodnia. Półtora tygodnia i trzeba się już pomału, pomału pakować. I można wyruszać. Ja sobie tak położę się, o tak będzie mi lepiej.
Nie słuchaj tych memów o polskim morzu.
Bo sobie chcę, wiecie co, opalić trochę, znaczy opalić, wystawić trochę tą twarz do słońca. Dlatego, że jeszcze się taka czuję osłabiona, kurde. Wczoraj wam mówiłam, że się czułam osłabiona i dzisiaj to samo. Jakaś taka jestem nie do życia. O. Jeszcze mam ten głos taki zmieniony z lekka i w ogóle powiem wam, że czuję się po tej inhalacji też tak. Jezu, zobacz!
To nie, to zobaczę to tam.
<laughs> Dobrze, że takie gadki założyłam podobne jak do kostiumu kąpielowego, bo mi podwiewa sukienkę do góry. I co miałam wam powiedzieć, że po tej inhalacji jakoś tak się, powiem wam, czuję niezbyt dobrze. Ja robię sobie inhalację Pulmicortem, to jest steryd. I on tak powoduje, że taka jestem jakaś, że jakby mnie ktoś tak wziął palcem, to bym upadła. Taka jestem słaba. No. Mało ludzi dzisiaj.
Może właśnie myśleli, że jak rano do południa było brzydko, to że tak będzie i tak. Albo wyjechali na wakacje. Także posiedzimy sobie ze 2 godzinki tak do 18. Do 19, która jest, zaraz wam powiem.
Tam
No.
15.
16:50. O Jezus. 16:50 jest, no to do której? Do 19 sobie posiedzieć. Nie, bo sklepy są... Nie, no do 21. No, także możemy sobie posiedzieć 2 godzinki. Tak to przed 19 wrócimy i sobie pojedziemy na te małe zakupy. Akurat ludzi nie będzie w galerii. No, a ja sobie wzięłam książkę do czytania, więc sobie teraz będę czytać. A z wami się połączę później. A jeszcze na chwilę się z wami połączę. Zobaczcie.
Jeszcze nie
Jeden i drugi. <laughs> Od tego, a Mariusz tak mówi, od czego masz tutaj takie syfki? A właśnie tak myślę, że od tej inhalacji. Od maseczki. Tak mi się wydaje, że od maseczki. Taką ładną mam, kurczę, buźkę wszędzie, a tu takie dwa syfki mi się zrobiły. A to tak właśnie od 2 dni, czyli odkąd robię tę inhalację, to mi się zrobiły.
No.
Bo tak wspomagająco jeszcze te robię inhalację. Ale już kończę jeszcze dzisiaj ostatni raz wieczorem. Ale po całym dniu zobaczcie, jaki głos mam. Rano mam spoko, a później pójdę do pracy, gadam, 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 gadam i niestety po całym dniu jest jaki jest. A coś miałam wam jeszcze powiedzieć. A, moja kochana mamusia, słuchajcie, wczoraj zadzwoniłam do niej, no bo ja jak jeżdżę do pracy, to jak już wracam z pracy, to już tych jagód nie ma, tak jak wam mówiłam, nie da rady dostać jagód. Jak jadę do pracy, to jeszcze tej pani nie ma, która siedzi z jagodami. I poprosiłam moją mamę, żeby mi kupiła i biedna mówi tak: córciu, dzisiaj wstałam za 10 ósma, bo 8:15 miałam autobus, szybko się zerwałam i pojechałam, kupiłam ci te jagody. No, kupiła kochana te jagody, kupiła mi czereśnie, także będą znowu jagodzianki. Bo ostatnio robiłam 2 razy z Thermomixa te drożdżówki z borówkami, a teraz zdecydowałam, że zrobię jeszcze raz jagodzianki, bo są przepyszne, też z Thermomixa, tylko ja będę robić chyba z kruszonką. Też z lukrem też są dobre. Ale co miałam wam powiedzieć, że taka kochana moja ta mamunia jest. <laughs> Biedna, prawie zaspała, za 10 ósma wstała, 8:14 miała autobus, bez kawy, bez śniadania, szybko biedna pojechała po te jagody, kupiła mi też czereśnie, mówi, że takie ładne te czereśnie, a wiecie po ile jagody są? Po 30 zł za litr, a czereśnie 28 zł. 28? Tak. Nie, 24, sorry, 24 zł za kilogram. Sporo, naprawdę drogo jest. No ale pani mówiła, że mimo tych deszczy to i tak, i tak jest jak na lekarstwo tych jagód. Także nie ma za bardzo jagód. No, ludzie się zbierają. Także nie ma za bardzo, powiem wam, jagód. No i mojej mamie się udało, miał 3 ostatnie słoiczki. Miała, przepraszam, ta pani trzy ostatnie słoiczki, no i kupiła mi właśnie i... Czekajcie, w weekend będę robić jagodzianki.
W weekend sobie zrobię. A z tymi syfami to nie wiem, będę smarować aknedermem, no i zobaczymy. Nie będę wyciskać. Aj. Wiatr jest straszny, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Dobra, biorę się za czytanie. Przetransportowaliśmy się do Kielc, bo zaczęło padać. Do kebaba. Oczywiście do kogo? Do Filipa. <laughs> Idziemy do Reserved, bo tam kiedyś widziałam ładne kapelusze. No i zobaczymy też właśnie majtki do pływania dla Mariusza.
Się nazywało? Nagrywasz, nagrywasz.
I jeszcze musimy zobaczyć dla mnie sukienkę. Taka ładna sukienka, zobaczcie. Tylko że L-ka. Nie ma eski. Podoba mi się, wezmę sobie ją, ale wezmę L-kę po prostu. Może akurat będzie ok. No nie ma.
XL.
XL-ka i S-ka. I słuchajcie, są S-ki, ale z tych. Też wzięłam. Jezu, jak w lumpeksie. Ja pierdzielę. Masakra. No nie chce mi się tu szukać. Mówiąc szczerze. Słuchajcie, znowu nie nagrało mi w galerii. Tam będziecie mieć taki urywek w przymierzalni, jak piję sok. To wszystko się nagrywało bez dźwięku. Bo znowu przestawiłam, już wiem co w aparacie. Teraz już wiem, będę tego pilnować. Mielibyście to wszystko z przymierzalni, z tego soku, bo tam gadałam do was. Mielibyście to z dźwiękiem, no ale niestety spierdoliłam sprawę. Pokażę wam teraz, bo też ta część w domu, gdzie pokazywałam wam rzeczy, też się nie nagrała, więc póki teraz mam chwilę, bo montuję, no to wam wyjmuję te ciuchy jeszcze raz i pokazuję na szybko. To jest właśnie ta spódniczka, która jest tak naprawdę, to są spodenki. Spodenko, spódniczka. Już metek nie ma, nie ma niczego, bo no, pokazywałam wam to od razu, jak wróciłam, no ale... Kosztowała 60 zł, rozmiar 36, taka szara. Tutaj mamy też chyba za 60 zł takie spodenki. Bardzo mi się podobają, mega mi się podobają te spodenki, też rozmiar 36. Zakrywają tyłek. Bardzo ładnie wyglądają na tyłku. I zaraz Wam pokażę dwie koszulki, dwie bluzki, jakie sobie kupiłam do tych dwóch outfitów. A więc pierwszą bluzką to jest taka różowa. No, złap ostrość. Tak wygląda, taka zwykła po prostu różowa. A druga to jest taka, nie wiem, łososiowa.
Taki ma kolor, no jak dla mnie łososiowy. Ja się tam nie znam na takich kolorach, ale taki ni to złoty, ni to brązowy, no taki, no jak łososiowy, coś takiego. Trochę jaśniejszy jest niż tutaj w aparacie. Taka zwykła po prostu bluzka. One kosztowały chyba 30 zł. Także takie dwie. No i zobaczcie. <clears throat> Ta będzie do spodenek, a ta będzie do spódniczki. Wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądało. No i jeszcze Wam pokażę kapelusz, bo jeszcze kapelusz sobie dokupiłam. Tak wygląda kapelusz. Taki z muszelkami. W Sinsay za 14 zł w promocji był. I jeszcze kupiłam torbę. Zaraz Wam pokażę. Torbę na wakacje. Taką plażową, żeby właśnie chować tutaj koc. Tutaj można schować, nie wiem, kluczyki od samochodu, telefony, książkę, koc, ogólnie taka torba właśnie plażowa, żebyśmy mieli, żebym ja nie musiała swoich niszczyć, tych, w których chodzę na co dzień. No, także tak wyglądają zakupy moje. No tam Mariusz sobie kupił koszulkę, kupił sobie właśnie te kąpielówki, ale to już jego rzeczy Wam nie będę pokazywać, moje wyglądają tak. I tego vloga już kończę, bo chcę go szybko dokończyć, zmontować i puścić jutro na kanał, więc do zobaczenia, kochani, w kolejnym nowym odcinku. Pa, pa!